Przeklikamy i właśnie zaciął mi Tinder. W sensie... A zaczął się internet, słuchajcie. Na dobrą sprawę. Dodatkowo wczoraj byłem na, no nie tyle na randce, na, na soczku z koleżanką, z dziewczyną z Tindera. Cześć, siemano, z tej strony Piotr Polo Przywarski. Mam nadzieję, że się stęskniliście. Klasycznie odcinek z Tindera. Witam wszystkich po raz pierwszy na kanale. Witam tych, którzy są stałymi gośćmi i oglądali wszystkie odcinki z Tindera. Aktualnie znajduję się w Meksyku, w miejscowości San Cristobal de las Casas. I z tej miejscowości przeprowadzimy, można powiedzieć, ee, klasyczny test Tindera. Zobaczymy, jak to wygląda, jak wyglądają dziewczyny tutaj w tym regionie. Oprócz tego pokażę wam, jak wyglądają dziewczyny z innego regionu, z Quintana Roo, e, dokładnie z Playa del Carmen oraz, oraz Tulum, ponieważ będąc tam ponagrywałem troszkę e, materiału. <laughs> Niestety życie hostelowe mi nie sprzyja, tutaj ziomki mnie rozpraszają, chodzą w kółko, czorty i gdzieś tam się śmieją ze mnie, że nagrywam, tak więc tak wygląda, moi drodzy, życie w hostelach, tak wygląda podróżowanie i spanie w takich miejscach, które są często bardzo klimatyczne. No i tak to wygląda. A więc, jeszcze raz, siemano, ja nazywam się Piotr Polo Przywarski. Oczywiście w formie naukowej będziemy dzisiaj przedstawiać dziewczyny z, z Meksyku, jak wyglądają. Muszę wam powiedzieć od razu na starcie, spodziewałem się czegoś innego. Nie powiem wam, czy, czy bardziej w jedną stronę, czy bardziej w drugą. I klasycznie, żeby nie było, że yy, ja oceniam innych, a sam jestem nie wiadomo jaki, a więc pokażę mój profil, tak wyglądam ja na tym zdjęciu, to ja yy, a la model, takie wiadomo zdjęcia normalne. Będziemy klasycznie przesuwać wszystko w bok, w sensie w zielone dawać, żeby zobaczyć, ile będzie par. I później zrobimy klasycznie podsumowanie naukowe oczywiście, jak wyglądają dziewczyny, czy wam się podobają, czy nie podobają. Lecimy.
Muszę wam powiedzieć, że a, no spodziewałem się innych dziewczyn na dobrą sprawę, w sensie innej kompletnie urody. To jest typowa chyba turystka, bo nie wygląda na lokalną. No tak wyglądają Meksykanki, szczerze, boomer trochę. No mówię, nie spodziewałem się. Myślałem, że to będzie, zobaczcie, daję wszystko. O, reklama. Daję wszystko w bok i przeklikamy i aż się zaciął mi Tinder. W sensie. A zaczął się internet, słuchajcie. Na dobrą sprawę. Słuchajcie, w ogóle mnie nie paruje. Dobra. Odczekamy, moi drodzy, klasycznie dwanaście godzin, żeby na drugi dzień przeklikać ponownie. I od razu na start chciałem wam powiedzieć, że dziewczyny tutaj, w tym stanie, w tej miejscowości, w której ja jestem, to jest stan Chiapas, różnią się bardzo, bardzo od dziewczyn z wybrzeża, ponieważ tu są takie mocne e, korzenie e, Majów i, i w ogóle indiańskie, więc one mają zupełnie inną urodę i te dziewczyny chyba niekoniecznie są na Tinderze, bo to jest, wiecie, mocna kultura i oni tylko i wyłącznie między sobą. Że tak powiem, wiadomo, chodzi tutaj o kwestię e, przynależności do danego rodu pewnie i, i do danej e, kultury, tradycji, więc oni raczej się nie mieszają, że tak powiem, mówiąc brzydko, brzydko normalnie, <laughs> z gdzieś tam mi się wydaje, z ludźmi spoza swoich e, sfer. Ale wracamy za, w sumie za chwilę i powiem wam, co dalej.
Kurczę, słuchajcie, nie to, żebym się stresował, ale pamiętam, że ostatni raz Tindera robiłem dość dawno. Wielokrotnie dostawałem pytania: Polo, kiedy będzie Tinder z tego kraju, z tego kraju i pomijałem. Nagrywałem wielokrotnie Tindera w różnych krajach, będąc ostatnio na wyprawie, ale jakoś nie miałem weny, żeby to zmontować, a stwierdziłem, że to będzie ważne, bo ten kanał zawsze od samego początku praktycznie miał opcję tinderową, był Tinder w Indiach, Tinder w Turcji, Tinder w Tajlandii, e, naprawdę w wielu krajach i wydaje mi się, że to jest typowo, mówię, bardziej jako ciekawostka niż tam, nie wiem, jakiś pstryczek w nos dla ludzi, którzy wyglądają tak czy inaczej. E, to jest, no nie wiem, ja jestem zawsze ciekawy, jak wyglądają kobiety do danego kraju i jadąc do danego kraju chciałbym wiedzieć, jak wyglądają kobiety, czy będą mi się podobać, czy nie. Sporo ludzi, mi się wydaje, też wybiera destynację, żeby poznawać różnych ludzi. No wiadomo, można się zakochać, można uprawiać seks i kurczę, no, no żadna, tak powiem, nie wiem, no najnormalniejsze rzeczy na świecie. I mówię, ja jadąc powiedzmy do Meksyku, chciałbym wiedzieć, jak wyglądają te dziewczyny, a kompletnie się nie spodziewałem, że wyglądają tak, jak wyglądają. I dodatkowo to, co mówiłem wcześniej, dziewczyny z wybrzeża są zupełnie, zupełnie inne, plus tam w tamtej części jest bardzo dużo ludzi z innego kraju, na przykład powiedzmy z Argentyny, ponieważ przyjeżdżają pracować ze względu na ekonomię obecnego kraju. Jest sporo ludzi również z Kolumbii, plus bardzo dużo turystów. Tu jest ich o wiele mniej, więc tutaj więcej dziewczyn na Tinderze to były po prostu lokalne dziewczyny, ale też nawet nie z miejscowości San Cristobal, a z miejscowości oddalonych po sto coś kilometrów, takich jak Villa Hermosa albo na przykład Tuxtla, która jest godzinę drogi stąd, bo te miasteczko, w którym ja jestem, jest dość małe, nie ma aż takiej ilości osób i tak dużo dziewczyn na Tinderze. Dodatkowo wczoraj byłem na, no nie tyle na randce, na, na soczku z koleżanką, z dziewczyną z Tindera. Bardzo sympatyczna, bardzo miła, ale nie chciałem tego nagrywać, bo taka najba- bardzo normalna dziewczyna, bardzo fajna, i, ale nie z tego stanu. Poszliśmy, porozmawialiśmy sobie trochę, wypiliśmy jakiś tam soczek i na tym się skończyło. I chciałbym wam przedstawić bardziej profil tych dziewczyn, co ja oczekiwałem, a że tak powiem, co dostałem, co, co, co było na miejscu. Spodziewałem się, że Meksykanki mogą być śliczne, mogą mieć, wiecie, e, długie czarne e, włosy, ciemne oczy, e, ładną taką, wiecie, e, karnację od słońca, plus są szczupłe, wiecie, wybrzeże, tutaj bieganko, e, zdrowe odżywianie. Kompletnie w ogóle ach, nie, nie spodziewałem się tego, co zobaczyłem. Większość dziewczyn, mówiąc wprost, jest yy, ciut większych rozmiarów. Są małe i ciut grubsze. I tutaj nikomu nie ujmując. Po prostu tu nie chodzi nawet o genetykę. Oni mają bardzo, bardzo złe nawyki. I na śniadanie smażone tacosy, na obiady, na obiad często jakieś burrito albo cokolwiek i na kolację również smażone kanapki. Do tego do każdego posiłku jest pita cola. To jest klasyka. Na każdym rogu w tym kraju yy, są sklepy, które są otagowane, oszyldowane Coca-Colą. Coca-Cola sponsoruje im szyldy. Coca-Cola jest w, no nie w takiej samej cenie jak woda, ale w zbliżonej cenie jak woda. W sensie naprawdę czasami można kupić tą kolę bardzo tanio i praktycznie tyle co, co wodę. I kiedyś się dowiedziałem, nie wiem ile w tym jest prawdy, ale podobno Coca-Cola na Meksyk jest ciut bardziej słodka. Ale wracając do tematu dziewczyn. To był taki kompletny szok dla mnie, bo spodziewałem się, że mówię, będą ładne dziewczyny, tak jak powiedzmy, nie wiem, w Kolumbii, czy, czy w Wenezueli, czy w Brazylii. A tutaj na razie jestem ponad miesiąc, w sumie pięć tygodni już w Meksyku. Kompletnie dziewczyny mi się nie podobały. Ale teraz pokażę Wam kilka dziewczyn z wybrzeża. Turystki plus lokalne dziewczyny w, stan- w stanie Quintana Roo, Playa del Carmen oraz Tulum.
No i dokładnie, moi drodzy, tak wyglądały dziewczyny na wybrzeżu Tulum Playa del Carmen. Jeżeli chcielibyście szukać emocji, rozrywki, polecałbym wam Cancun, gdzie aktualnie przebywał Piotrek Pająk, więc wpadajcie do niego na kanał, tam możecie zobaczyć życie nocne. Playa del Carmen, bardziej spokojne miejsce, ale sympatyczne dziewczyny. I Tulum jest to wysyp instagramerek. Naprawdę śliczne dziewczyny, patrzcie, na każdym kroku na plaży. Dziewczyny były piękne, niesamowite, fajne ciałka, ale w dziewięćdziesięciu procentach to nie były Meksykanki, tylko albo turystki, albo dziewczyny z innych krajów latynoskich. Więc tak jak mówię, jeżeli przyjeżdżając do Meksyku oczekujecie, że na każdym kroku spotkacie piękną Meksykankę, wydaje mi się, że możecie się rozczarować. Yy, ale to pewnie zależy, gdzie będziecie, w którym stanie. Meksyk to ogromny kraj i na pewno w każdym innym stanie są inne dziewczyny. Mi jest ciężko pokazywać dziewczyny z każdego stanu, ponieważ nie jestem w stanie się tam przemieszczać, a myślę, że podróżowanie po wszystkich stanach z Meksyku zajęłoby mi z rok czasu, więc musicie wybaczyć, że zrobiłem to tylko i wyłącznie z dwóch stanów. Tak czy siak, lepsze to jak nic i mam nadzieję, że tęskniliście za odcinkami z Tindera, bo mi się trochę tęskniło, nie ukrywam, dawno nie robiłem tego materiału i on jest taki bardziej, no jest inny, jest taki bardziej, wiecie, relaksacyjny i troszkę takie odmurzenie od tych wszystkich informacji podróżniczych, od ciekawostek, od tego, co można zobaczyć. To jest zwykły po prostu odcinek, mocno przegadany, plus oczywiście fajne dziewczyny, dla niektórych mogą być niekoniecznie e, fajne. To chyba tyle, nie chcę już przedłużać. Mam nadzieję, że, że Wam się podobało. A, co jeszcze do poznawania dziewczyn? Szczerze, nie, nie zauważyłem, żeby było jakoś łatwo. Ani tutaj, e, ani w Playa, na, na mieście. Tak jak mówię, ani te dziewczyny nie były na tyle dla mnie atrakcyjne, żeby, nie wiem, gdzieś tam pod, podbiegał i mówił, wow, jesteś piękna, daj mi numer, bo powiem wam, że na przykład będąc w Brazylii na plaży, dziewczyny wyglądały kompletnie inaczej, ale ja jako gringo, nie wiem, chyba miałem jakoś tak łatwiej, że dziewczyny same gdzieś tam mnie czasami wołały, albo było łatwo zagadać. Tutaj niekoniecznie, jest taki trochę dość duży dystans pomiędzy turystą a Meksykanką, ale nie mówię, że to jest niemożliwe. I to tyle ode mnie, będąc tutaj pięć tygodni w tym kraju i jak mówię, spotkałem się gdzieś tam z Kolumbijką, spotkałem się z tą Meksykanką, yy, a i raz się spotkałem z taką jedną dziewczyną z Meksyku, na samym początku mogliście widzieć, bardzo sympatyczna dziewczyna, ale spotkaliśmy się tylko raz, ponieważ później wyjeżdżałem z Playa del Carmen. To tyle, moi drodzy, klasycznie. Odcinek tinderowy, wiadomo, czysto naukowo. Pamiętajcie, Meksyk spoko, ale jeżeli oczekujecie atrakcji od dziewczyn, lub tego, że będą niesamowicie piękne, jak powiedzmy dziewczyny z Kolumbii, to tak jak mówię, możecie się ciutkę rozczarować. To tyle ode mnie, nie chciałbym przedłużać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemano, pozdrawiam.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe.